Władysław Stanisław Reymont. Komediantka. Odcinek 7. Nie miała jeszcze czasu myśleć o ojcu. Miasto, które widziała po raz pierwszy, gwar, jaki ją otoczył zaraz na dworcu, zmęczenie podróżą i ostatnimi chwilami w Bukowcu, potem te gorączkowe starania o zaangażowanie się do teatru, próba, łazienki, oczekiwanie wieczoru i tej wstępnej próby, wszystko to tak ją całą zajmowało, że prawie zapomniała o domu. Ubierała się długo i starannie, bo chciała wyglądać dobrze. Kiedy przybyła do ogródka, światła były już pozapalane i publiczność zaczynała się schodzić. Poszła śmiało za kulisy. Maszyniści ustawiali dekoracje, z towarzystwa nie było jeszcze nikogo. W garderobach gazy płonęły jasno. Krawiec szykował jaskrawe kostiumy, a fryzjer, pogwizdując, czesał jakąś perukę o długim, jasnym warkoczu. W damskiej garderobie jakaś stara kobieta szyła coś, stojąc pod światłem gazu. Janka chodziła po kątach i oglądała wszystko, ośmielona tem, że nikt na nią nie zwracał najmniejszej uwagi. Ściany murów poza olbrzymimi płachtami dekoracji były brudne, poobijane z tynków i pokryte jakąś lepką wilgocią, przejmującą wstrętem. Brud panował na podłogach, przystawkach, meblach poobdzieranych i dekoracjach, które się jej wydały nędznymi łachmanami. Woń mastyksu, szminek i włosów przypiekanych, rozwłócząca się po scenie, sprawiały jej nudności. Oglądała zamki wspaniałe, komnaty królów operetkowych, krajobrazy olśniewające i zobaczyła z bliska marną mazaninę, która mogła zadowolić tylko grube zmysły i z daleka. W rekwizytorni ujrzała tekturowe korony. Aksamitne płaszcze były tylko marnym welwetem, atłasy kitajką, gronostaje perkalem malowanym, złoto papierem, zbroje tekturą, miecze i sztylety drzewem. Kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo. Przyglądała się temu sztucznemu, kłamanemu przepychowi z pogardliwą wyższością. Oglądała to swoje przyszłe królestwo, jakby chcąc się przekonać, czem jest, co zawiera w sobie. A że było blagą, szychem, kłamstwem, komedyją, nie dziwiła się jakoś temu. Widziała nad tem wszystkiem rzecz wyższą nieskończenie. Sztukę. Scena jeszcze nie ustawiona, była słabo oświetloną.
Przechodziła ją po kilka razy krokiem posuwistym, jak heroina. To znowu lekkim, pełnym wdzięku i powiewności dziewczątek, albo prędkim, gorączkowym, takim, co to ze sobą niesie śmierć, przekleństwo, zniszczenie. I twarz jej odpowiednio się układała. Oczy gorzały płomieniem Eumenid, burz, żądz, walki lub rozpalone nastrojem miłości, tęsknoty, niepokoju, paliły się niby gwiazdy w noc wiosenną. Przeobrażała się bezwiednie pod wpływem przypominania sobie sztuk i ról, że zapomniała o wszystkiem, nie zważając na posługaczy chodzących obok niej. Czuła się w tej chwili pochłonięta świętym ogniem sztuki. Ten dreszcz, tak znany wszystkim prawdziwym artystom, przenikał ją na wskróś. Skupiała się w tej jedynej szczęśliwości dusz wyższych, jaką daje zatopienie się w ekstazie, w kontemplacji idei lub wrażeń. Tak samo mój Oleś robił, tak samo, powiedział ktoś cicho w kulisie od strony kobiecych garderób. Janka zatrzymała się zmieszana i podeszła bliżej. Stała tam jakaś kobieta średniego wieku i wzrostu, o suchej twarzy i surowym spojrzeniu. Pani się zaangażowałaś do nas? Zapytała ostrym, energicznym głosem stara i okrągłe sobie oczy wlepiła przenikliwie w Jankę. Jeszcze nie zupełnie. Mam mieć teraz próbę z dyrektorem muzyki. Prawda, pan Sabiński mówił nawet, że przed przedstawieniem. Zawołała, przypominając sobie. A, z tym opojem. Janka spojrzała na nią zdziwiona ostrym dźwiękiem jej głosu. Chcesz pani koniecznie być u nas? W teatrze tak. Umyślnie przyjechałam. Skąd? Zapytała krótko stara. Z domu, odpowiedziała Janka, ale już ciszej i z pewnym wahaniem. A, pani świeża zupełnie. <laughs> No, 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 to ciekawe. Dlaczego? Że ktoś, co kocha teatr, chce się dostać do niego? Ech, tak każda mówi, a ucieka z domu albo przed czymś, albo dla czegoś. Janka usłyszała w jej głosie akcent złości jakiejś, więc się nic nie odezwała na to, ale rozważywszy coś szybko, zapytała. Nie wie pani, czy dyrektor orkiestry prędko przyjdzie? Nie wiem, odburknęła gniewnie stara i odeszła. Janka została znowu sama. Cofnęła się nieco w kulisę, bo na scenie rozciągano olbrzymie, woskowane płótno. Patrzyła się na to bezmyślnie, gdy stara znowu się pokazała i przemówiła łagodniej. Poradzę coś pani. Trzeba dyrektora mieć za sobą. Żebym to ja wiedziała, jak zrobić. Masz pani pieniądze? Mam, ale jeśli pani usłuchasz, to poradzę. Ależ wszelką radę przyjmę z wdzięcznością. Nie mam przecież nikogo, nie wiem, jak się obrócić i do kogo. Pomóż mi pani, proszę o to serdecznie.
Trzeba go trochę podpoić. To próba dobrze pójdzie. Janka spojrzała zdziwiona. Zupełnie nie zrozumiała, co to znaczy. Stara uśmiechnęła się z politowaniem. <laughs> Nie rozumiesz pani, widzę. Ale jak kto nawet takich rzeczy nie rozumie, w jaki sposób się wciskać, to nie powinien być w teatrze. Mówiłam przecież z dyrektorem, obiecał mi, więc cóż więcej zrobić? <laughs> Śmiała się cicho. <laughs> To krowięta czysta. Po chwili szepnęła. Chodźmy do garderoby. Objaśnię panią trochę. Pociągnęła ją za sobą, a potem wziąwszy się do upinania sukni na manekinie, rzekła. Musimy się poznajomić. Orłowska, powiedziała Janka. Pseudonim czy nazwisko? Zapytała, przytrzymując jej rękę. Nazwisko, odpowiedziała, myśląc, czy może nie lepiej byłoby użyć jakiego pseudonimu. Ja się nazywam Sowińska. Mogę pani być pomocną we wszystkim. Jestem tylko teatralną krawcową, ale robi się to i owo, co potrzeba. Córka moja ma magazyn strojów. Jeśli będzie pani czego potrzebować, proszę do nas. Głos jej miękł i czuć było, że łasiła się, przymilała z uśmiechem, chciała wzbudzić zaufanie. Proszę pani, jakże z tym dyrektorem? Potrzeba mu kupić koniaku, tak, dodała po chwili. Koniak, piwo i przekąska. To może wystarczy. A jeżeli nie, to już on sam powie resztę. Ileż to może kosztować? Myślę, że za 3 ruble ugości się go należycie. Niech mi pani da, już ja wszystko załatwię. Trzeba iść zaraz, bo czas. Janka dała pieniądze. Sowińska wyszła i w jaki kwadrans przybiegła zdyszana. No, dobrze wszystko. Chodź pani, dyrektor czeka. Za salą restauracyjną był gabinet z fortepianem, w potrzebie używany na próby śpiewne i korepetycje. Halt, czerwony i zaspany, już tam czekał. Mówił mi Cabiński o pani, zaczął. Co możesz pani śpiewać? Ojej, jak gorąco. Może uchyli okna, zwrócił się do Sowińskiej. Jankę zaniepokoił jego głos chrapliwy i twarz rozogniona, pijacka, ale usiadła do fortepianu, nie wiedząc co wybrać. A, pani gra? Zdziwił się bardzo. Tak, odrzekła i zaczęła grać wstęp jakiś, nie widząc znaków Sowińskiej. Zaśpiewaj pani co bądź, niech tylko głos usłyszę. A może mogłabyś pani solo śpiewać? Panie dyrektorze, ja do dramatu, do komedyi wreszcie czuję powołanie, ale nigdy do opery. O operze nie mówimy przecież, tylko o tem, o operetce, zawołał, uderzając się w kolano z kankanowym zacięciem. Śpiewaj pani, nie mam czasu i spalę się z gorąca. Zanuciła drżącym od emocji głosem, ale z pewnym wyrobieniem, jakąś piosenkę Tostiego. Dyrektor słuchał, a patrzał się na Sowińską, wskazując na spieczone usta. Kiedy skończyła, zawołał. Dobrze, przyjmujemy panią. Uciekam, bo się smażę.
Może by się dyrektor z nami czego napił? Powiedziała nieśmiało, zrozumiawszy znaki Sowińskiej. Trochę się wymawiał, ale w końcu został. Stara kazała garsonowi przynieść pół butelki koniaku, 3 piwa i przekąski, a wypiwszy swój kufel, wyszła śpiesznie, narzekając na zapomnienie czegoś w garderobie. Halt przysunął się z krzesełkiem bliżej. Janka, zmieszana tem sam na sam, milczała, nie wiedząc, o czym mówić. Masz pani głos. Ładny głos, rzekł i położył jej na kolanie swoją olbrzymią czerwoną łapę, a drugą dolewał koniak do piwa. Odsunęła się nieco dotknięta nieprzyjemnie taką poufałością. Możesz pani dobrze stanąć. Ja pani pomogę. Wychylił kufel duszkiem. Jeżeli pan dyrektor łaskaw, szepnęła, usuwając się jeszcze więcej, bo ją owionął jego oddech, gorący, przejęty alkoholem i wzrok jakiś mętny, obejmował niby uściskiem. Postaramy się o to. Ja się panią zajmę. I od razu, bez wszelkich ceregieli, których był zawsze przeciwnikiem, objął jej kibić i przyciągnął do siebie. Odepchnęła go z taką siłą, że upadł na stół i dopadła drzwi, gotowa krzyczeć. <laughs> Zostań! No brzdąc, jesteś głupi, no zostań! Chciałem się tobą zająć, pomóc ci, ale kiedy głupia jesteś, dymajże sobie chury do śmierci. Dopił resztę koniaku i wyszedł. Pod werandą siedział Cabiński z reżyserem. Ma jaki głos? Zapytał pierwszy, który widział Jankę wchodzącą do gabinetu. Sopran? Ha! Coś niesłychanego prawie. Alt! Janka siedziała z godzinę w gabinecie, nie mogąc się uspokoić. Wstyd zalewał jej oczy łzami gorzkiego upokorzenia. Odchodziła od przytomności prawie. Były mgnienia, w których zrywała się, jakby chciała uciec z tych murów, spośród tych ludzi. Ale opadała natychmiast z jękiem, bo przypominała sobie, że jest bezdomną. Gdzie i po co? Zostanę. Zniosę wszystko, jeśli wszystko znieść potrzeba, ale dojdę tam, gdzie chcę. Muszę! Mówiła sobie z mocą. Muszę! I zacinała się w zdeterminowanym uporze. Zbierała w sobie wszystkie siły do walki jakiejś z życiem, z niepowodzeniem, z przeszkodami, ze światem całym, złym i wrogim. I przez chwilę widziała się na jakimś zawrotnym szczycie, gdzie była sława i upojenie zwycięstwem. Ale nie uczuła się tem szczęśliwą. Nie, bo majaczył wyżej jakiś szczyt inny, potężniejszy, ku któremu pieli się ludzie. Dobrzem zapłaciła za przyjęcie do teatru, powiedziała do siebie, wchodząc za kulisy.
Sowińska przybiegła do niej, patrzyła jej w oczy długo i nieznacznie chciała wybadywać, ale Janka powiedziała jej wręcz pogardliwie. Dziękuję pani za radę i za pozostawienie mnie samej. Śpieszyło mi się. Nie zjadł pani. To dobry człowiek. To niechże pani córkę swoją zostawi temu dobremu człowiekowi, powiedziała szorstko. Moja córka nie jest aktorką, odpowiedziała stara. A, nic to, tylko nauka, szepnęła, odchodząc od Sowińskiej. Spotkała Cabińskiego i przystępując do niego rzekła: Przyjmie mnie dyrektor? Już pani jesteś w towarzystwie. O garze to się którego dnia umówimy. Co będę grać na pierwszy występ? Ja bym chciała grać Klarę we Właścicielu Kuźnic. Cabiński spojrzał się bystro i zasłonił usta ręką, żeby nie parsknąć śmiechem. Zaraz, zaraz, musi się pani obznajomić ze sceną. Tymczasem będzie pani występować w chórach. Mówił mi Halt, że pani grasz na fortepianie i znasz nuty. Jutro dostanie pani partyję z operetek, jakie grywamy, i nauczy się pani chórów. Janka chciała jeszcze coś mówić, ale Cabiński zakręcił się i poszedł. Albo komediantka, albo ma srogiego bzika, szepnął, przystając nagle. Uśmiechnął się, machnął ręką i poszedł szybko na ogródek. Janka poszła do garderoby i zaledwie uchyliła drzwi, gdy ją ktoś pchnął. Drzwi zatrzasnął przed nosem i ze złością zawołał: Na górę, tam chórzystki! Chciała uderzyć w drzwi z gniewem, jaki ją opanował, ale zacięła tylko usta i poszła na górę. Garderoba chórzystek był to wąski, długi i niski pokój. Szeregi gazowych świateł nad prostymi z desek stołami, biegnącymi z trzech stron przy ścianach, płonęły bez osłon. Ściany były sklecone z nieheblowanych ani malowanych desek, popisane nazwiskami, datami, dowcipami i karykaturami robionymi węglem lub szminką czerwoną. Na wolnej ścianie wisiały całe pęki sukien i kostiumów. Ze 20 kobiet siedziało rozebranych przed lustrami najrozmaitszych kształtów, a przed każdą paliły się świece. Janka, zobaczywszy niedaleko ode drzwi wolny stołek, usiadła i zaczęła się przyglądać. Przepraszam, to moje miejsce, zawołała jakaś tęga brunetka. Janka stanęła z boku. Pani przyszła do kogo? Pytała się ta sama, nacierając sobie twarz wazeliną pod puder. Nie, przyszłam do garderoby, jestem w towarzystwie, powiedziała dosyć głośno. Tak? Kilka głów podniosło się z nad stołów i kilka par oczów spoczęło na niej. Janka powiedziała swoje nazwisko tej brunetce. Facetki, ta nowa nazywa się Orłowska. Poznajcie się, zawołała brunetka. Kilka najbliżej siedzących wyciągnęło ręce do przywitania i charakteryzowały się dalej. Lotka, pożycz mi pudru. Kup sobie. Sowińska! Krzyczała jakaś przez uchylone drzwi na dół do garderoby solistek.
Spotkałam tego samego faceta, wiecie? Idę sobie nowym światem. Blaga! Myślałby kto, że na takiego diabła poleci który. Kupiłam sobie garnitur, patrzcie! Wołała niska, bardzo ładna blondynka. On ci kupił? Jak Bozie kocham, nie. Kupiłam sobie z oszczędności. Perskie oko, aha, uwierzymy. Ten farmak składa ci oszczędności, co? Zupełnie lila. Bluzka wolna z karczkiem, z koronek kremowych, spódniczka gładka z rulonikiem u dołu, kapelusz z fiołkami. Opowiadała któraś, nadziewając przez głowę sukienki baletowe. Słuchaj ty, Liliowa, kiedy mi oddasz pół rubla, bo potrzebuję? Wezmę po spektaklu, to ci oddam słowo. Aha, caban ci da akurat tyle. Powiadam pani, że już mnie rozpacz ogarnia. Pokasływał trochę. Myślałam, że to nic. Aż tu wczoraj zaglądam do gardziołka. Plamy białe. Poleciałam po doktora. Obejrzał i powiada: dyfteryt. Siedziałam przy nim całą noc. Smarowałam co godzina. Nie mógł nic mówić, tylko pokazywał paluszkiem, że go bardzo boli. I łezki tak mu płynęły po buzi, że myślałam, iż umrę z boleści. Zostawiłam przy nim stróżkę, bo chcę wziąć co pieniędzy. Zastawiłam salopę i wszystko mało i mało. Opowiadała półgłosem sąsiadce, szczupła, ładna, ale oznużonej cierpieniem i biedą twarzy aktorka i zakręcała sobie grzywkę, karminowała usta posiniałe i ołówkiem nadawała wyzywający wyraz swoim zmęczonym bezsennością i łzami oczom. Czytał Marek Bogucki. Ciąg dalszy nastąpi.